Witam Was serdecznie na dzisiejszej przerwie śniadaniowej. Dzisiaj będę odpowiadać na takie pytania, które pojawiły się w ostatnim tygodniu. Posłuchajcie. Chciałabym rozszerzać już dziecku dietę, ale zupełnie nie widzę, żeby było zainteresowane pokarmami, posiłkami, jedzeniem. Jak mam zachęcić dziecko do jedzenia? I jest to bardzo ważne pytanie, ponieważ ta chęć do jedzenia i zainteresowanie jedzeniem jest jednym z podstawowych wyznaczników gotowości dziecka do rozszerzania diety. Jest to więc taki fundament. Uczymy się nowych rzeczy najlepiej wtedy, gdy wynika to z naszej motywacji wewnętrznej, niezależnie od tego, czego chcemy się nauczyć. Jeżeli wynika to z motywacji wewnętrznej, to mamy do tego zapał, mamy do tego potencjał i mamy do tego taką gotowość własną i jest wtedy większa szansa na to, że to uczenie się będzie takie skuteczne, efektywne. W przypadku, gdy uczymy się z motywacji zewnętrznej, bo ktoś nas do tego zachęca, to najczęściej jest to uczenie się takie tylko czasowe i może się okazać, że po jakimś czasie zapał nam mija albo że w ogóle nam to nie idzie, bo to nie jest ten czas, nie jest to obszar naszego zainteresowania i może ta nauka nie przynieść pożądanych efektów. Więc jeżeli chcemy, żeby dziecko uczyło się z sukcesem, żeby miało przyjemność w jedzeniu, przyjemność w spożywaniu posiłków i żeby ta nauka jedzenia przebiegała efektywnie, żeby dziecko od razu uczyło się jeść prawidłowo, to warunkiem koniecznym jest zainteresowanie dziecka do sytuacji jedzenia, zainteresowanie pokarmami i wspólnym jedzeniem, więc faktycznie jest to taki warunek konieczny, by to rozszerzanie diety dobrze przebiegało. Dziecko musi chcieć jeść, musi być zainteresowane tym jedzeniem, to musi być obszar jego zainteresowania. Ja zawsze staram się porównywać naukę przyjmowania pokarmów do nauki innych obszarów, więc w takim wypadku obserwuję gotowość dziecka też w innych obszarach. Czy jest gotowe motorycznie, czy jest gotowe poznawczo, czy jest gotowe, jeżeli chodzi o sprawność narządów artykulacyjnych, więc to musimy mieć wtedy takie pewne, że te wszystkie inne obszary są prawidłowe i że tutaj jest dziecko w pełni przygotowane. Druga kwestia jest taka, że musimy się przyjrzeć temu, jak dziecko funkcjonuje I jakie jest jego poczucie głodu, czy w ogóle jest głodne w tych momentach, kiedy my proponujemy posiłki, czy nie jest za mocno głodne, kiedy proponujemy posiłki, ponieważ ta nauka przyjmowania pokarmów powinna być dla dziecka komfortowa. Dziecko powinno odczuwać delikatny głód, żeby mieć to zainteresowanie jedzeniem, ale nie powinno być zbyt mocno głodne, ponieważ nie będzie chciało wtedy wkładać wysiłku w poznawanie nowych pokarmów, tylko będzie chciało się zwyczajnie w świecie najeść, tak jak mu będzie wygodnie, łatwo i w taki sposób, jaki do tej pory zna. Więc do rozważenia w takiej sytuacji jest do przeanalizowania cały dzień, taki rozkład całego dnia, zarówno jeżeli chodzi o pory posiłków, pory karmień, czy to z piersi, czy to z butelki, o pory drzemek. Dziecko musi być wyspane, a nie może być zmęczone, bo wtedy też nie będzie zainteresowane jedzeniem, będzie zbyt zmęczone, by jeść. Musimy pamiętać o tym, że dla dziecka jedzenie, sama czynność jedzenia jest wysiłkiem. I to jeżeli chodzi o motorykę i jeżeli chodzi o taki wysiłek poznawczy, więc dziecko musi być odpowiednio wyspane do takiego rozszerzania diety. Musimy przeanalizować właśnie to, w jakim momencie proponujemy dziecku te pierwsze produkty. Trzeba się naprawdę głodne, nie zbyt głodne. I każde dziecko ma swoje indywidualne jakby potrzeby. Każde dziecko jest inne. I tak jak my dorośli mamy inne potrzeby. Jeden je często, a małe posiłki, inny je rzadko, ale duże posiłki. Jeden woli zjeść śniadanie ciepłe, inny woli zjeść śniadanie jakieś szybkie, zimne, suche, wypić tylko koktajl. Różne mamy przyzwyczajenia, różne mamy potrzeby. I tak samo musimy poszukać, popatrzeć, przyjrzeć się, jakie potrzeby będzie miało nasze dziecko, tak żebyśmy zaproponowali te produkty w początkowej fazie rozszerzania diety, tak żeby naprawdę dopasować się do potrzeb dziecka i do zainteresowań dziecka. Więc naprawdę jest do przeanalizowania w takim wypadku, kiedy dziecko nie wykazuje zainteresowania jedzeniem, całkiem dużo takich podstawowych aspektów dotyczących funkcjonowania dziecka.
Już sprawdzone, wiemy, że dziecko jest gotowe motorycznie, poznawczo, jeżeli ma sprawną buźkę, jeżeli przyjrzymy się, czy trafiamy, jeżeli chodzi o porę z propozycjami nowych produktów, jeżeli trafimy, jakby wiemy już, jakie predyspozycje ma nasze dziecko, a nadal nie wykazuje zainteresowania pokarmami, to musimy przyjrzeć się temu, jak funkcjonuje dziecka układ pokarmowy. Czy nie jest obciążony jakimiś alergiami, nietolerancjami, czy to nie zaburza tego poczucia głodu i zainteresowania jedzeniem. Więc jest to taka naprawdę ważna sprawa, by się przyjrzeć, jak wygląda funkcjonowanie naszego dziecka. Najlepiej obserwować już dziecko wcześniej, zanim dojdzie do tego momentu rozszerzenia diety. I tak jak dziecko zaskakuje nas rozwojem ruchowym i to dziecko jakby wychodzi z tymi nowymi umiejętnościami, to my obserwujemy, o, już wkłada rączki do buzi, o, już przekłada sobie zabawkę w rączkach, o, już zaczyna się obracać z boku na bok, o, już zaczyna podnosić się do siadania albo do raczkowania. To dziecko jakby pokazuje nam te nowe umiejętności, a my możemy tylko wspierać i dawać przestrzeń. I tak samo to dziecko powinno być coraz bardziej zainteresowane kontekstem jedzenia. Dzieci lubią spędzać z nami czas, lubią być często u nas na rękach, lubią nam towarzyszyć we wszystkim. Najczęściej jest tak, że możemy odłożyć dziecko tylko na chwilę, na czas przygotowania posiłków. Niektórym mamom się udaje, a niektórym nie i dziecko towarzyszy podczas przygotowywania posiłków, więc warto już wtedy zwrócić uwagę, czy dziecko zaczyna być zainteresowane tym, co się dzieje wokół niego, czy zaczyna być zainteresowane tym, co my jemy, czy się nam przygląda, czy chce w tym uczestniczyć, czy zaczyna wyciągać rączki i badać te produkty. Wtedy jeszcze przed rozszerzeniem diety jest czas na to, żeby poobserwować te oznaki gotowości i by w razie czego mieć czas na interwencję. Jeżeli wcześniej wystąpią już jakieś objawy takie braku zainteresowania pokarmami, no to mamy wtedy ten czas, żeby zainterweniować i sprawdzić właśnie na przykład funkcjonowanie układu pokarmowego, alergie, czy to nie jest kwestia ząbkowania, czy dziecko nie ma kataru, czy jest to kwestia czasowa, czy raczej stała. Więc warto jest się przyjrzeć temu zainteresowaniu jedzeniem, pokarmami nieco przed rozszerzeniem diety, by wtedy, kiedy ma nastąpić, jak dziecko jest gotowe pod innymi aspektami, już być spokojnym, że to się wszystko uda i że będzie z powodzeniem.
Oczywiście, jeżeli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości w tym zakresie, dziecko jest gotowe, dlaczego się nie interesuje, to warto się skonsultować ze specjalistą, który zajmuje się właśnie rozszerzaniem diety u dziecka, który prowadzi terapię trudności w przyjmowaniu pokarmów u dzieci, bo czasami takie powody mogą być łatwe do rozwiązania, łatwe do zaobserwowania przez kogoś, kto się tym na co dzień zajmuje. Czasami wystarczy nagrać ten kontakt dziecka z pokarmami i właśnie pokazać specjaliście, by było łatwo rozpoznać, o co chodzi, w czym rzecz. Albo zebrać wywiad z takim specjalistą i po samym wywiadzie będzie wiadomo, co robić i jak pokierować tym procesem, by przebiegał dalej prawidłowo, sprawnie i z przyjemnością. Drugie pytanie jest takie. Moje dziecko nie chce jeść warzyw. W jaki sposób mogę przemycić mu je w diecie? Ja nie jestem zwolennikiem przemycania niczego dziecku. Jestem za tym, by dziecko było świadome tego, co ja chcę kształtować u dzieci prawidłowe nawyki żywieniowe, więc zależy mi na tym, żeby dziecko świadomie wybierało produkty i jeżeli czegoś odmawia, to żeby wiedziało, że odmawia i że nie chce tego jeść z pełną świadomością, a jeżeli je, to żeby było świadome tego, że je i że chce to zjeść i żeby wiedziało, co tam jest w środku w tym posiłku. Oczywiście można przygotowywać i różne placki z warzywami, i zupy z różnymi warzywami, ale robiłabym to świadomie, tak jawnie. Tłumaczyłabym dziecku, co w tym produkcie jest i w ten sposób oswajała, żeby dziecko nie czuło się oszukiwane. Unikałabym tego przemycania dziecku, dlatego że poprzez takie przemycanie możemy sobie jeszcze zawęzić grupę produktów, które dziecko je. Jeżeli dziecko jest przyzwyczajone na przykład do placków z jabłkiem i lubi te placki z jabłkiem i będzie się spodziewało, że dostanie placki z jabłkiem, a w tym placku z jabłkiem będzie na przykład marchewka. Może się zdarzyć, że marchewka zapiera dziecko i dlatego dziecko odmawia marchewki. Musimy się zawsze przyjrzeć, dlaczego dziecko odmawia danego produktu, ale dajmy na to, będzie w tym placku marchewka cieniutko starkowana, tak przygotowana, że dziecko nie zauważy i źle się po tym poczuje, to może odmówić nam tych placków, które do tej pory jadło. Więc zawsze, jeżeli przemycamy taki pokarm, to jest ryzyko, że dziecko odmówi nam tego, co do tej pory jadło i czego się spodziewało. Więc bym bardzo na to uważała, żeby nie dawać dziecku takiego takich sytuacji, kiedy nie ma poczucia bezpieczeństwa i nie ma do nas zaufania i traci zaufanie też do tego, co do tej pory miało sprawdzone, lubiło, jadło i czuło się właśnie w tym komfortowo i bezpiecznie. Staram się, by dzieci miały rozszerzaną dietę właśnie w takim poczuciu bezpieczeństwa i spokoju i przyjemności, więc zależy mi na tym, żeby dziecko jadło świadomie i wiedziało, co jadło. Więc jeżeli dziecko faktycznie odmawia warzyw, to przyjrzałabym się przyczynie, dlaczego dziecko odmawia tych warzyw. Czy chodzi o fakturę, że jest, nie wiem, zbyt twarda, się przyjrzeć, bo jest gdzieś przyczyna tego, że dziecko odmawia jedzenia pewnych produktów. Warto też oswajać, wielokrotnie oswajać z danym produktem, bo dziecko może zwyczajnie i jest to tylko kwestia takiego większego, zbyt szybko poddaliśmy. Więc ten temat odmawiania warzyw jest też do takiego szerszego spojrzenia. Jeżeli jest więcej wątpliwości, to warto się skonsultować i właśnie ponagrywać taki sposób przyjmowania pokarmów, zapisać, co dziecko je, czego odmawia, co się potem pojawia, czy u dziecka pojawia się na przykład, nie wiem, większa ilość wzdęć, albo kłopoty z kupą, zaparcia, albo jakieś bardzo obfite kupy. Przeanalizować, co dzieje się po spożyciu danego produktu, albo jak wygląda to odmawianie produktu, by wiedzieć, jakby dlaczego dziecko tego produktu odmawia, bo najczęściej ma jakąś sensowną przyczynę, tylko my jako rodzice jeszcze jej nie znamy. Więc zachęcam Was do tego, by uważnie obserwować dzieci. Możecie sobie zapisywać, to jest zawsze cenne, jeżeli sobie pozapisujemy nasze obserwacje i możemy wtedy wyciągać wnioski albo właśnie ponagrywać takie posiłki, by się przyjrzeć, jak to odmawianie produktów wygląda, ponieważ w zależności od tego, jak dzieci odmawiają, to też można wywnioskować, w czym rzecz i z czym dziecko ma problem. Jeżeli macie jeszcze więcej pytań, jeżeli szukacie więcej rozwiązań, pomysłów na zabawy, czy Jeszcze więcej takich wskazówek dotyczących rozszerzania diety, jak to technicznie przeprowadzić i na co zwracać jeszcze uwagę, by to rozszerzanie diety przebiegało sprawnie, przyjemnie i bezpiecznie, to zapraszam, zajrzyjcie na bloga, zajrzyjcie na program kursu bezpiecznego przygotowania do rozszerzania diety, tam jest to wszystko szerzej omówione. A jeżeli macie jakieś bieżące pytania, które się pojawiają na co dzień, które się pojawiają po przeczytaniu wpisów na blogu, to piszcie w komentarzach albo w wiadomości prywatnej i będę odpowiadać na nie w kolejnej przerwie.